Cześć! Dziś przedstawię Wam bardzo ciekawy i przystępny cenowo model elektrycznego roweru M T B. Poznajcie Rockridera E S T sto. Jest to bardzo dobry wybór dla osób, które po dłuższej przerwie chcą wrócić do przygody z kolarstwem górskim i czerpać z niego jak najwięcej frajdy. Świetnie nada się również na dłuższe wycieczki dla osób z gorszą kondycją lub podczas utrzymywania tempa podczas wspólnych treningów z lepszym kondycyjnie kompanem. Rower pozwala przejechać dłuższe dystanse z większą prędkością, podjechać pod wzniesienia z mniejszym zmęczeniem i co najważniejsze, mieć jak najwięcej przyjemności z jazdy M T B. Waga roweru wynosi dwadzieścia dwa i pół kilograma. Z kartą Decathlon otrzymujemy dożywotnią gwarancję na ramę i dwa lata na cały rower. Akumulator posiada gwarancję na pięćset cykli ładowania. Rama Rockridera E S T sto wykonana jest z aluminium i posiada hydroformowane rury dla większej wytrzymałości. Kompatybilna jest z kołami dwadzieścia siedem i pół plus. Geometria nastawiona jest na komfort i przyjemność z jazdy. Dużym plusem jest zastosowanie zintegrowanego z ramą akumulatora. Silnik o mocy dwustu pięćdziesięciu watów zamontowany jest w tylnym kole. Moment obrotowy czterdzieści dwa niutonometry w zupełności wystarczy do pokonywania wzniesień podczas turystycznych wycieczek. Akumulator o pojemności dziesięć i pół amperogodzin i napięciu trzydziestu sześciu woltów zbudowany jest na ogniwach Samsung S D I. Pozwala na średnio dwie godziny i piętnaście minut sportowej, ciągłej jazdy rowerem M T B po leśnych ścieżkach. Dodatkowo akumulator wyposażony jest w dźwignię, która eliminuje wibracje oraz ułatwia wyciąganie baterii. Mamy tu również zapięcie na klucz, które minimalizuje ryzyko kradzieży baterii. Kontrolny ekran L C D znajduje się w lewym chwycie. Posiada trzy tryby wspomagania. Pierwszy od dwudziestu do stu watów, drugi od osiemdziesięciu do stu siedemdziesięciu pięciu watów, trzeci od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu watów. Znajdziemy tam również takie parametry jak prędkość chwilowa, średnia, maksymalna, przebyty dystans, dystans całkowity, poziom naładowania akumulatora oraz dostępny zasięg w kilometrach. Amortyzator Suntour X C T trzydzieści o skoku stu milimetrów to sprężynowa konstrukcja zapewniająca niezawodność i łatwość konserwacji. Możemy regulować w nim twardość sprężyny w zależności od masy ciała lub indywidualnych preferencji.
Prosty i intuicyjny napęd jeden na osiem firmy MicroShift działa sprawnie i w połączeniu ze wspomaganiem elektrycznym gwarantuje odpowiedni zakres przełożeń. Mamy zastosowane tu manetki cynglowe ze wskaźnikiem przełożeń, kasetę jedenaście trzydzieści cztery, korbę o trzydziestu dwóch zębach oraz łańcuch K M C. Dwudziestosiedmio i pół calowe koła posiadają wzmocnione dwukomorowe obręcze, które przystosowane są do przerobienia opon na bezdętkowe. Dzięki temu możemy jeździć na niższym ciśnieniu i mieć lepszą przyczepność w terenie. Opony o szerokości dwa i dwie dziesiąte cala przystosowane są na mieszany teren i różne warunki pogodowe. Wytrzymała guma oraz duże klocki bieżnika zapewniają przyczepność, trakcję i komfort. Dla większej siły hamowania rower posiada mechaniczne hamulce tarczowe Tektro o tarczach sto osiemdziesiąt milimetrów z przodu i z tyłu. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Rockrider E S T sto to moim zdaniem bardzo ciekawy rower dla amatorów M T B, który jest bardzo przystępny cenowo i pozwala czerpać radość z jazdy M T B. Do zobaczenia na szlakach. Cześć!